Mobilizacja w klęku z rotacją jest to ćwiczenie poprawiające zakres wyprostu w biodrze w połączeniu z ruchem rotacji górnej części ciała. Mięśnie i powięzie przebiegają przez tułów na skos od prawego biodra do lewego barku. Właśnie w takiej sekwencji poruszają się nogi i ręce podczas biegu i chodu. Ćwiczenie to mobilizuje te tkanki i poprawia zakres ruchu. Zacznij od klęknięcia na jednym kolanie. Ustaw nogi tak, by kąty między udami i podudziami miały około 90 stopni. Tylną stopę, zakroczną, wbij mocno w podłogę. Ustaw miednicę idealnie na wprost. Wyobraź sobie, że chcesz bez poruszania przeciągnąć tylną nogę do przodu, a przednią do tyłu. Zablokuje to biodro w prawidłowej pozycji. Napnij pośladki, rotując miednicę dołem do góry. Poczujesz rozciąganie z przodu biodra. Wydłuż sylwetkę od dolnego kolana aż do czubka głowy. Utrzymuj stabilnie brzuch i plecy. Wypchnij lekko biodro do przodu, wtedy uczucie rozciągania lekko się zwiększy. Rozłóż szeroko ręce, sięgając intensywnie rękoma w przeciwne strony. Kciuki kieruj w górę lub lekko za siebie wnętrzem dłoni do sufitu. Barki oddal od uszu, ściągając je w dół do pośladka. Górę klatki piersiowej wypchnij do przodu. Weź wdech i z wydechem obróć się za siebie, skręcając się w stronę nogi przedniej. Spoglądaj za ręką tylną. Cały czas rozciągaj ręce w przeciwne strony. Pamiętaj o zablokowanych biodrach. Przytrzymaj pozycję kilka sekund i wróć do pozycji startowej, biorąc wdech. Powtórz kilka razy na stronę.